Trade dobry. Kolejna świadoma środa, a więc przegląd najważniejszych wydarzeń z rynku, a także Wasze prośby o analizy. A co w dzisiejszym odcinku? Między innymi regulacje, manipulacje. Powiem Wam, co ma wspólnego Trump z Muskiem oraz pokażę, że na świecie są równi i równiejsi, a także pan Domański, czyli nasze Ministerstwo Finansów i na sam koniec. Wszyscy czekają na piętnastego sierpnia. Co to za data? Zapraszam do oglądania. Intro. Lecimy. Ale zanim na dobre zaczniemy, to pamiętajcie o łapkach w górę, żeby nakarmić naszego algorytma. I oczywiście jeśli chcecie dostawać powiadomienia o naszych nowych nagraniach, a jest tutaj sporo kontentu, Karol, Potato, Merol, ja gdzieś się w międzyczasie przewijam, to pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i przechodzimy do wiadomości. A na pierwszy ogień artykuł z Wprostu od pana Tomasza Stankiewicza i uwaga, Sejm bierze się za kryptowaluty. Czy to koniec dzikiego zachodu na rynku krypto? No właściwie bym powiedział, że w naszym rejonie to bardziej trzeba by to nazwać dzikiego wschodu. O co chodzi? Powstaje zespół parlamentarny do spraw kryptowalut, który ma się zająć kryptowalutami, a jak żeby inaczej, czyli kolejne regulacje, a czy właściwie kolejne, czy nie kolejne? No pewnie część z Was, która już siedzi dłużej na rynku, wie, że unijne wymogi rozporządzenia MiCA już są w Europie, a Polska jak zwykle zaspała. Co prawda mamy czas do przyszłego roku, do lipca, jednak obowiązują te zasady już od końca tamtego roku, czyli trzydziestego pierwszego grudnia, i Polska przespała oczywiście regulacje. Stąd też y, powstała ta inicjatywa, ten zespół, że mają się oczywiście zająć tym wszystkim. Nie będę tutaj przechodził przez cały ten artykuł, bo możecie sobie go przeczytać. Um, oczywiście jest to krok, na który zarówno czekali eksperci, ale wszyscy inni, bo musimy być, wiecie, tacy wyregulowani i w ogóle musimy być super. A no i przypomniał mi się głupi żart, że dlaczego regulator spał podczas krachu giełdowego? Bo wszystko było pod kontrolą. No więc musi być wszystko pod kontrolą.
Więc wchodzą e, regulacje pewnie szybciej niż później. E, zobaczymy, co z tego będzie. E, oczywiście u nas na grupie stworzyłem taki film, który ma już dobre siedem miesięcy odnośnie wszystkich tych rozporządzeń, które wchodzą, czyli MiCA, Travel Rule, tutaj rozkminialiśmy, dlaczego U S D, U S D T prawdopodobnie zniknie z Binance i innych giełd być może, co go zastąpi, wszystko od A do Z, także potencjalne scenariusze na przyszłość, więc jeśli jesteście ciekawi tych materiałów, oczywiście standardowo z całego serca zapraszam Was na grupę. No i skoro już jesteśmy tak fajni i wyregulowani, to może ja bym zapostulował jeszcze, żeby każdy wykres miał pasy bezpieczeństwa, a świeczki kamizelki ratunkowe na wypadek, gdyby to wszystko, wiecie co. Co mogę dodać? Jest fajnie, fajniusio. Lecimy dalej. Ostatni wpis Donalda Trumpa na temat American Eagle, czyli producenta jeansów, i to w bardzo piękny sposób pokazuje, jak na tym świecie są równi i równiejsi. Oczywiście jest to truizm, ale przypomnę tylko, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, prawdopodobnie wcześniej również, Elon Musk został oskarżony o manipulację na Dogecoinie, ponieważ wrzucał jakieś wpisy na Twitterze, chciał też zamieścić logo Dogecoina na swoich rakietach, no i dostał parę razy e, tam wyrokiem sądowym. E, a co robi e, Donald J. Trump? Pisze, że wspaniała akcja, że Sydney Sweeney, czy jak ona się tam nazywa, zrobiła po prostu super robotę i w ogóle jak nie widzieliście reklamy, to polecam obejrzeć. I oczywiście American Eagle jest takie super, bo, bo jest super i w ogóle trzeba tutaj billion, billion of billion of billion dollars. No i zobaczmy, co się ogólnie stało na tym wykresie, bo to jest w ogóle zastanawiające i dużo wykresów, które analizowałem po wypowiedziach Trumpa, też pozostawia wiele do życzenia. To jest ta spółeczka American Eagle i ogólnie pompa, która ostatnio została spowodowana, no właściwie już ją gaszą, ale tutaj uważam, że to jest wykres, który, właściwie to jest miejsce, w którym ten wykres może potrzebować kamizelek ratunkowych i pasów bezpieczeństwa. Ogólnie no, dość długiego czasu porusza się takim ruchem jednostajnie wzrostowym, a przynajmniej na początku, a później sobie zaczął taką bardzo dużą konsolidację. Tak czy inaczej, według mnie tutaj będzie tak mocne bicie na tym wykresie, że osoby, które sobie gdzieś pokupowały, będą spokojnie mogły tutaj powychodzić, czyli oczywiście te osoby, które wcześniej kupiły, nie mówię o tych, którzy kupili po newsie Donalda Trumpa. No i pytanie, czy Donald Trump powinien zostać oskarżony, podobnie jak Elon Musk dwa lata temu, o manipulacje rynkowe, może o jakiś insider trading i właściwie to nie tylko on, bo pra- prawdopodobnie cała jego rodzina. Pozostaje to pytanie otwarte. Pozdrawiam naszego pomarańczowego łabędzia. Lecimy dalej. Bardzo krótko. Ministerstwo Finansów, pan minister Domański, od oszczędności do inwestycji, inwestowanie bez podatku. Powstał nowy, a właściwie nie taki nowy, bo jeśli dobrze pamiętam, to kiedy mm, koalicja dochodziła do władzy, było sto postulatów na sto dni, miało tam już być w sto dni to ogarnięte, a teraz nam powiedzieli, że ogólnie no fajnie, będzie ten handel do stu tysięcy bez podatku, fajnie, tak, ale ogólnie wiecie, bo my dopiero nad tym myślimy i wprowadzimy to w połowie lipca przyszłego roku. Tak mniej więcej. Oczywiście są plany, tak? W dużym skrócie do środków, do, do limitu do stu tysięcy nie będziemy płacić podatku. Oczywiście handlu, w handlu akcjami polskimi też widziałem, że były uwzględnione E T F-y, jakieś inwestowanie w fundusze inwestycyjne i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście na razie są to bardzo wstępne informacje, czekamy na kolejne. Można się spierać, czy to jest dobry krok, czy niedobry. Myślę, że będzie to jakaś alternatywa dla I K X, mimo tego, że może trochę dostać rykoszetem ten program, czy te dwa programy. To tak czy inaczej, miejcie to na uwadze, nadchodzą zmiany. Na sam koniec, wszyscy czekają na piętnastego sierpnia. Dlaczego? Może dlatego, że Marta ma urodziny. Pozdrawiam, Marta. Ale niestety wszyscy czekają na piętnastego sierpnia, bo to jest bardzo ważny dzień dla Ripple, czyli dla X R P. Dlaczego? Ponieważ piętnastego sierpnia prawdopodobnie dostaniemy zakończenie procesu sądowego S E C versus Ripple. Czy to może być, e, zapalnik dla Ripple na dalsze wzrosty? Zobaczymy. Przyjrzymy się zaraz wykresowi Ripple. Oczywiście, e, tutaj prawdopodobieństwo sięga nawet dziewięćdziesiąt procent. No generalnie z mojej perspektywy sprawa przez S E C jest już przegrana. E, tym bardziej, że no, Stany Zjednoczone bardzo idą w, e, kryptowaluty, więc raczej tutaj będzie pozytywne rozstrzygnięcie na korzyść Ripple. Mm, oczywiście tutaj też wspominają, że to nie musi być tak, że od razu to zostanie, e, jakby zatwierdzone, czy ten wyrok się uprawomocni, ponieważ musi być coś tutaj jeszcze, S E C musi stworzyć jakiś enforcement recommendation i tak dalej, i tak dalej. Tak czy inaczej, ten piętnastego sierpnia jest dość kluczowy dla naszego X R P.
Ogólnie są różne opinie na temat Ripple, czy to jeszcze jest kryptowaluta, czy to już jest coin banksterski. No, o gustach się nie dyskutuje. Najważniejsze dla nas jest to, byśmy mogli na tym wykresie zarobić, a więc idziemy na wykres Ripple. Zapraszam. Jesteśmy na wykresie Ripple, czyli X R P. No i tak jak widać, no jest tutaj troszkę nabazgrane, ale ja się w tym świetnie odnajduję. Um, oczywiście, żeby tutaj pokazać, jak wspaniale u nas się handluje, to y, dla osób, które niestety są spoza naszej grupy, Ripple kupowaliśmy mniej więcej w tym, w obszarze tego trójkąta, czyli przed najwyższym wystrzałem. Czekaliśmy po prostu, aż to nastąpi. No i oczywiście nastąpiło. Tak mówi analiza techniczna, a nie jakieś tam wróżenie z fusów i wypowiadanie gróźb pod kątem będzie teraz pięćset dolarów za X R P. Ale dobrze, koniec tej autoironii. Mieliśmy wystrzał, po czym nastąpiła dość duża korekta i w tym miejscu była wyznaczona strefa na wzrosty i przyznam szczerze, trochę tutaj spieniałem, a może nie spieniałem, tylko się bardzo zafiksowałem, ponieważ ja chciałem zobaczyć spadek aż tutaj, czyli poniżej dolara pięćdziesiąt. To dla mnie był mega hot poziom. I gdybyśmy dostali taki spadek, to naprawdę wzrosty na X R P mogłyby być bardzo, bardzo duże. Nawet po sześć dolarów. I wyżej oczywiście. Niestety nie dostaliśmy tutaj aż tak głębokiego spadku, jednak strefa, która miała zadziałać, zadziałała, czyli strefa popytowa miała wypchnąć cenę powyżej tego wierzchołka. No i co się wydarzyło? Dostaliśmy wypchnięcie. W ramach tej struktury jeszcze próbowaliśmy tutaj się zastanawiać, czy przypadkiem nie, nie zahandlować tutaj struktury korekty nieregularnej, ale finalnie też odpuściłem, bo to nie podobało mi się to. A jak mi się coś nie podoba, to raczej tego nie tykam. Co innego ta strefa, która daje kolejną nadzieję na to, że być może uda się coś zarobić w handlu lokalnym. I jeśli przyjrzymy się interwałowi jednodniowemu, mamy bardzo ładną formację w strefie, dodatkowo zaliczamy silne miejsce, e, popytowe, no i właściwie to udało nam się już pierwszą pozycję zająć na krawędzi tej strefy i czekamy na głębszą korektę po to, żeby jeszcze pozycję dobrać. Jak głęboką? No, generalnie mam tutaj dwa poziomy. Pierwszy poziom jest w okolicy dwa siedemdziesiąt osiem i to jest test formacji z interwału czterogodzinowego, więc tutaj być może zjedziemy aż tak głęboko i wtedy jeszcze nie będzie się nic działo. I drugi poziom, który wyznaczyłem, jest tutaj na pomarańczowo, no słabo to widać, ale tu jest dwa osiemdziesiąt siedem. No właśnie, słabo widać, nawet ja nie widzę. Więc te dwa poziomy mnie interesują na potencjalne dalsze wzrosty. Dokąd? Powiedziałbym, że nawet po ten nowy szczyt. Jeśli chodzi o większą perspektywę, to mam tutaj wyznaczony poziom okolice cztery dolary trzydzieści sześć centów. Nie jest to poziom, który muszą zaliczyć w punkt. Tutaj mniej więcej trzeba byłoby wyznaczyć jakąś taką strefę. I jeśli cena kiedyś tutaj dotrze, to bardzo możliwe, że stąd będą silne reakcje podażowe, co oznacza, że to miejsce, czy okolice tego miejsca jest bardzo dobrym miejscem na realizację zysków. Oczywiście po drodze też będą jakieś take profity, ale to trzeba po prostu siedzieć, pilnować, e, wyznaczać na bieżąco te miejsca. To będziemy robić też u nas na grupie. E, jaka jest anulacja tego scenariusza? No powiedziałbym tak. Ogólnie dopuszczam wybicie jeszcze tej, e, tej formacji, która się tutaj zbudowała. Jednak no nie chciałbym na pewno spadku poniżej dwa pięćdziesiąt osiem, to będzie bardzo zły znak dla tego scenariusza i prawdopodobnie dostaniemy o wiele, wiele głębszą korektę. E, jednak jeśli ktoś lubi handel, że tak powiem, agresywny, to może ustawić sobie stop loss poniżej tej formacji i zobaczyć, co się wydarzy. Jednak jest tutaj duże ryzyko, że po zaliczeniu tych dwóch poziomów możemy jeszcze wybić ten, tą, tą formację i zbudować na przykład kolejną. Nie jest to wykluczone, stąd też ten stop loss jest, e, na poniżej, poniżej dwa pięćdziesiąt osiem. I właściwie o X R P nie powiem nic więcej. Póki, e, te dwa pięćdziesiąt osiem nie zostaje wybite, nic strasznego się na X R P nie dzieje. Patrzę cały czas prowzrostowo, mimo tego, że jeśli patrzeć z oddali, X R P nadal jest w strefie drogo, kiedyś było tanio, to ja próbuję handlu zgodnie z obowiązującym trendem, czyli do góry. I prawdopodobnie będę próbował dotąd, dopóki się nie pomylę, czyli nie dostanę stop lossa. Lecimy do Waszych próśb. Aha, no i jeszcze chciałem dodać, bo, bo w sumie o tym zapomniałem, a jest dość istotne, że ten piętnastego sierpnia na X R P to właściwie to jest, e, event, czyli, e, teraz mamy, e, buy the rumors, sell the news i ogólnie piętnastego sierpnia to prawdopodobnie będzie już po wzrostach. To, co się dzieje teraz, to może być pompowanie balonika, więc zajęcie tych pozycji to może być właśnie tylko wzrost po jakąś strefę oporową plus data piętnastego sierpnia i wtedy to mogo, może być koniec wzrostów, więc uważajcie na to, nie dajcie się złapać na, e, handel pod event. Lecimy dalej.
I zobaczmy, który altcoin dzisiaj wygrywa konkurs. Mamy sporo, bardzo mi się podoba, że wrzucacie coraz więcej próśb i oczywiście, że lajkujecie. Będę miał o wiele prostszy wybór, który altcoin wybrać. No i mamy T A O. Tutaj yy, widzę, że T A O prowadzi w rankingu, ale wydawało mi się, że była tu jeszcze jedna łapka w górę, bo mamy dzisiaj na podium prawdopodobnie T A O i W L D, więc myślę, że te dwa altcoiny dzisiaj przejrzymy. Ja zaraz usiądę do tych wykresów, zobaczę, co tam się dzieje. Jeśli się okaże, że wyglądają bardzo podobnie, to wybiorę jeden z nich i Wam przedstawię, jak ja widzę dalej sytuację na W L D bądź na T A O. Za chwilę do Was wracam. Dobrze, zacznijmy od W L D. Globalne spojrzenie, czyli bardzo duże wzrosty, bardzo duże spadki, czyli jaki wdech, taki wydech. No i od tego momentu trwa nieprzerwanie trend spadkowy, czyli wszystko, co rośnie w obrębie tego trendu, ja traktuję jako korekta w spadkach, czyli wzrosty. No i tak jak widać, tutaj też miałem strefę wyznaczoną, czyli dość silne wsparcie, w której będę szukał i odkupował w tej strefie. Dołek globalny jeszcze nie jest wybity, ale to nie znaczy, że w przyszłości nie będzie. No i lokalnie, co nam się tutaj dzieje. To jest jedna z analiz, którą robiłem któremuś z grupowiczy i mieliśmy dość fajny trend, ta piątka była, przepraszam, tutaj. Bardzo fajny trend wzrostowy, który się zaczynał. Myślałem, że to będzie się jakoś fajnie rozbudowywać, ale tutaj coś zaczęło się niedobrego dziać. Dostaliśmy wjazd w strefę spadkową i wedle założeń ta strefa miała wykonać korektę bądź też ruch zgodny z obowiązującym trendem, a więc nawet atak po ten dołek. I ogólnie po tym spadku nie dostaliśmy jakiegoś takiego um, bardzo czytelnego impulsu, więc czekałem na złamanie się ogólnie tego trendu spadkowego. W ramach tego trendu znowu buduje nam się jakiś, powiedzmy, potencjalny impuls i jedyne, co chciałem dostać, to ruch taki, który mam tutaj narysowany, czyli ładne A, trójfalowe B i C. Docieramy do strefy zakończenia korekty lokalnie. Ale niestety nie jest to ruch, który ja, który ja chciałbym zaakceptować, czy ja mogę zaakceptować jako ładną trójfalową korektę. To nie jest taki ruch. Więc według mnie ta strefa najprawdopodobniej nie wytrzyma i dostaniemy pogłębienie spadków. Jeszcze osoby, które posługują się czy falami Elliotta, czy ogólnie jakimiś e, korektami, strukturami korekt i poziomami, poziomami Fibonacciego. I co bardziej spostrzegawczy mogą powiedzieć, no dobra Styksu, ale tutaj jest bardzo fajne zejście, głębokie A, B i być może to jest fala C, korekta płaska. Jak najbardziej można mm, tak powiedzieć, tylko tutaj są dwa minusy. Pierwszy minus jest taki, mamy obowiązujący trend spadkowy, więc prawdopodobieństwo, że to jest korekta płaska, no nie powiem, że jest małe, płaska oczywiście w handlu czy w scenariuszu wzrostowym, no ale jednak powinniśmy jeszcze według mnie rozglądać się za tymi scenariuszami, scenariuszami spadkowymi. Co by mnie przekonywało do handlu do góry? Na pewno struktura, która byłaby o wiele bardziej czytelna, czyli fala B, która jest wyraźnie trójfalowa, w tym przypadku ja tego nie widzę. Stąd też nie traktuję tych poziomów jako zakończenie tej korekty. Prawdopodobnie dostaniemy dalsze spadki. No i teraz pytanie, dokąd te spadki? No to jest ciężko na razie określić. Powiedziałbym, że gdzieś w okolicy tej linii trendu jak najbardziej możemy zejść. Czy będą to niższe spadki? No jeśli będą, no to prawdopodobnie będzie to bardzo głęboki spadek, ale też widzę mniej więcej okolice sześćdziesięciu sześciu centów. Jest tutaj też poziom, który może zatrzymać te spadki i póki co na W L D nie mam dobrych wieści. Może ktoś inny widzi tutaj potencjał. Ja niestety no nie chciałbym powiedzieć, że będą spadki, bo nie jestem wróżbitą Maciejem, ale jeśli mam oceniać prawdopodobieństwo, to dla mnie ten wykres wygląda bardziej na dalsze spadki niż na wzrosty, co powoduje, że ten walor nie jest w moim kręgu zainteresowań na razie. Ale czy to się zmieni w przyszłości? Zobaczymy, jak się dorysują kolejne świece, a tymczasem idziemy jeszcze zobaczyć, co słychać u Tao Bota. I jestem na wykresie T A O na Binance i skoro to świadoma środa, to może też warto uświadomić, ponieważ jeśli spojrzymy na wykres T A O na wykresie Binance, no to widzimy, że ten wykres zaczyna się w kwietniu dwudziestego czwartego roku. Dołek jest gdzieś tutaj w okolicy stu sześćdziesięciu dwóch dolarów, tak by się mogło wydawać, w sensie all time low, ale zobaczcie, sam zostawiłem sobie komentarz, żeby o tym pamiętać, ponieważ bardzo często, kiedy robimy analizy, w sensie mówię my jako, e, osoby, które siedzą na tych rynkach, patrzymy na pierwszy lepszy wykres, a nie sprawdzamy, czy wykres gdzieś jest, nie, nie jest dłuższy, a to kompletnie może zmienić naszą analizę. I zobaczmy, jak wygląda wykres na Mexie.
Jeśli otworzę na Mexie, no to widać ewidentnie, że ten wykres na Binance zaczął się mniej więcej w tym miejscu, co nie jest, że tak powiem, do końca poprawne, ponieważ T A O wystartowało z poziomu właściwie dwudziestu pięciu dolarów, gdzie najniższy dołek według Binance jest na poziomie około stu sześćdziesięciu. Więc pamiętajcie, że jeśli chcecie kupić jakiś walor, analizujecie go, czy metodą płynnościową, czy jakimiś poziomami Fibonacciego, zawsze przejrzyjcie pozostałe giełdy, żeby wybrać ten wykres, który jest najdłuższy. Wracamy do analizy T A O. Może nie bardzo podobna struktura do tego, co się dzieje na W L D, jednak też nie mam tutaj zbyt dobrych wieści. Dlaczego? Ponieważ tak samo jak na T A O mamy obowiązujący trend spadkowy i to potwierdza choćby nawet ta strefa, czy ta strefa. Widać, że wykres na chwilę obecną nie może sobie z tym poradzić. Myślę, że gdyby tutaj poprowadzić nawet czy taką linię trendu, no myślę, że możemy zostawić na przyszłość, zobaczymy. Tu na pewno też będzie istotne miejsce do, e, zatrzymania potencjalnych wzrostów i cena będzie miała problem z poradzeniem sobie, ale być może w przyszłości, jeśli nastąpią już te wzrosty i wybijemy powyżej tej linii trendu, to test, który tutaj się będzie odbywał, będzie okazją do zakupów, ale to jest, e, odległa przyszłość. I żeby też nie było tak kolorowo, no to też, e, muszę powiedzieć co nieco o porażkach, bo też oczywiście, e, trading nie wygląda, e, w taki sposób, czy inwestowanie, że zawsze są, e, porażki, e, e, przepraszam, sukcesy. Są też oczywiście porażki. Chodzi o to, żeby w finalnym rozrachunku ten, e, rachunek zysków i strat był na plus. E, no i tutaj próbowaliśmy handlu pod strukturę, e, globalnej korekty, która miała się zakończyć w tym miejscu, no i niestety przejechane to zostały poziomy. Stąd też jest ważne, żeby ustawiać, e, stop lossy, żeby w razie niepowodzenia wybijało tą pozycję i minimalizować naszą stratę. No oczywiście do tego cho-, dochodzi też zarządzanie kapitałem, które w połączeniu ze stop lossami no daje spektakularne efekty i ogranicza straty na tyle, że jesteśmy w stanie w dłuższej perspektywie zarabiać. Co się tyczy tego lokalnego spojrzenia, no tak jak już powiedziałem, na T A O mamy strefę spadkową. Tutaj była wyznaczona lokalna strefa spadkowa i jak widać ona została, e, rozjechana. I można by powiedzieć, że no dobra, mieliśmy tutaj jakiś wzrost i zaczyna się korekta. Może tak być, może to być pierwsza przesłanka, że zaczniemy rosnąć, ale niestety te struktury, które tutaj się budują, nie wskazują na to, by to, co teraz dzieje się tutaj w dół, było korektą. Raczej powiedziałbym, że wygląda to na chwilę obecną jak impuls spadkowy i pomimo rozjechania tej lokalnej struktury cały czas jest większe prawdopodobieństwo, że będziemy spadać dalej w dół. Dokąd?
Pierwszy poziom, który chciałbym, żeby T A O zaliczyło, to jest okolice dwustu siedemdziesięciu ośmiu dolarów i drugi poziom to jest dwieście piętnaście dolarów. To nie są oczywiście miejsca zakupowe, to są miejsca, w których jeśli cena wjedzie, trzeba poczekać na reakcję i jeśli ta reakcja będzie pozytywna, to wtedy ten wykres, to wtedy ten walor można spróbować kupić, ponieważ my nie wiemy, czy nagle nie pójdzie taka dzida do dołu i przejedzie te poziomy. No jeśli nie ma popytu, no to nie kupujemy. Nie wskakujemy pod rozpędzony pociąg, czekamy, aż ktoś, że tak powiem, silniejszy, jakiś superman się tu pojawia i zatrzymuje ten pociąg, a my po prostu po zatrzymaniu tego pociągu doskakujemy na jakimś peronie i czekamy na rozpędzenie się ponowne, tylko w drugą stronę. Czyli te dwa poziomy są dla mnie kluczowe i oczywiście gdyby miało się okazać, że te dwa poziomy nie wytrzymają, to T A O na sto szesnaście dolarów i niżej, czyli tu właściwie taką strefę, którą wyznaczyłem między siedemdziesiąt trzy a sto szesnaście. Ta strefa jest dość szeroka, ale to samo, gdyby cena miała tutaj spadać, to czekam na sygnał wzrostowy i próbuję wtedy dołączyć do tego rynku. Oczywiście gdyby się znowu miało okazać, że się mylę kompletnie i te spadki nie przyjdą, tak jak było to na X R P, czyli nie dojechali do poziomów, które, na które czekałem, no to po wybiciu, tak jak powiedziałem, tutaj będę próbował dołączyć do rynku. Oczywiście nie mogę teraz powiedzieć, w którym dokładnym miejscu, ponieważ to musi, y, musi pokazać wykres, muszą się dorysować kolejne świece i będę prawdopodobnie szukał tutaj dodatkowego wsparcia wynikające z powtórzenia jakiejś korekty, może jakaś ładna struktura, może jakieś wsparcie, opory. Zobaczymy, co wykres nam narysuje. Y, daję tylko, y, tutaj taki heads up, że jeśli rzeczywiście zaczną się nawet teraz wzrosty, to ta linia trendu będzie dość dobrym miejscem, dość dobrym wsparciem na to, żeby poszukać dalej, e, jakiegoś czy kolejnego, czy właściwie, bo to też nie wyklucza, że najpierw nie dostaniemy spadków, nie zaliczą nam tych poziomów, tutaj kupimy, a później jeszcze jak wyjdą, to dokupimy, więc to może być kolejne miejsce na zakupy. Tak czy inaczej czekamy na rozwój sytuacji, a tymczasem dziękuję Wam za uwagę, życzę znośnego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Cześć.